Out small to a real bond, cause we're brothers first. Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Dobra, trzeba iść za ciosem. Witam w drugiej części dnia. Ursusa jeszcze nie ma, ale są już nawozy. To jest saletrzak. Jedna tona w Big Bagu, dwadzieścia siedem azotu, ee, dwanaście ton. W dobrej cenie. Może jakoś podleczy ten rok. Skaleczony już. Ach. Zdejmujemy i gadamy. No i dobra, rozładowane. Tak to wygląda. To się jak to wygląda? Wygląda to tak. Bardzo fajna granula moim zdaniem. Powinno się to dobrze rozsypywać. Dobra, była chwilowa przerwa na obiad. Zaczynamy dalszą część. A, jak ktoś jest chętny, oddam tego orzecha zamiast za uprzątnięcie. Ja karpę wyrwę. Tutaj będzie co innego. Jak ktoś chętny jest, to zapraszam, bo ja nie mam kotła już nawet na drzewo. E, może się komuś przydać. Muszę to, muszę go zlikwidować, póki soków nie puścił. Tak. To mamy na miejscu. Ursus w drodze. Trzeba tak zabrać te, te nawozy. Wywiozę, żeby dostęp zrobić już do rozsiewacza. Keszer, przypominam, jest do sprzedania. H D S-ik. Jaki to był? sześć dziewięć pięć, kompletny, sprawny, cztery i pół tysiąca. Ja wchodzę w... Tam chyba dostawię też. Wchodzę w koparę i działamy. A kurde. Prawie bym najechał. No to dobrze, to teraz te dwa pierwsze zabiorę i będę miał dostęp do, do tamtych. <clears throat> Muszę GoPro kupić. Kurczę, zawsze zapominam zainteresować się tym GoPro.
No nie mów, że się rozerwał worek. Kurwa mać. To już się zaczęło? Zaczęło się. Ja pierdolę. To puścił. Zaraz i tamten mi puści jeszcze. Wydostanę te z tyłu, a tamtego nie wiem jak. Pasowałoby go chwytakiem do bel. Chyba najlepiej. Albo uda mi się go przesunąć tak na palecie, że podniosę paletę. A, podniosę dwie palety nawet, jak będzie trzeba. Bo on na pół, pół na jednej palecie leży, pół na drugiej palecie. Bohatersko rozwiązuję problemy, które sam stwarzam. <laughs> Jak socjalizm, kurwa. Myślicie, że uda mi się to tak zrobić? Na dwóch paletach? Bo ja go nie przesunę. Muszę tą wiertnicę jeszcze zabrać najpierw. Powinno pójść chyba. Zaraz zobaczymy. Na siebie chyba trzeba będzie, nie? No niby jest, w górze. Do góry też i nie poleci.
Wiozę go tam, chuj co będzie. Tylko... A, jeszcze trzeba go wrzucić jakoś do rozsiewacza będzie. Może tak samo go wrzucę, aby wpadł do tego rozsiewacza, porozcinać i sam worek się wyrwie jakoś, nie? No i jest. Tak się zastanawiam, czy go nie wyciągnąć stąd ładowarką. Choćby nawet to tutaj. Bo tak głęboko trzeba wjechać, tutaj te rusztowania, tutaj to, to tamto. Ja bym sobie... Ja bym sobie tutaj podjechał i ochwycił to wszystko. Ja pierdzielę. Zaraz chyba tak zrobię. Popodwiązuję sobie wałek W O M i te przewody. Kawałeczek sznurka i chwycę go. Będzie zawsze to lepiej. Nie trzeba tutaj się będzie cisnąć. Dobra, podjechane. Chyba chwycone nawet. I wyjeżdżane.
Kurde, mam chęć całkiem nim wyjechać. I tak zrobię. I pyka belo. Tak mam wyjęty. Yy, wyjęty mam rozsiewacz. Schowaną koparkę. Wszystko ładnie, pięknie. Chwila nieuwagi, znowu sukces. Teraz trzeba... No dobra. Teraz trzeba czekać. Poczyścić trochę. Ja go od razu zapinam dzisiaj jeszcze, jak tylko dojedzie, nie? Na co jeszcze czekać? Już lepiej nie będzie. Dobra, czekamy. A tymczasem jesteśmy w biurze. Eee, chciałem się zapytać, bo jest jeszcze nierozstrzygnięte, nierozstrzygnięte miejsce tutaj dla jednej osoby. Najchętniej widziałbym jakąś ambitną kobietę, yy, która poprowadziłaby to biuro. Yy, to mniej więcej wygląda tak w tej chwili. Yy, tutaj jest jeszcze nieład, yy, porządek. Tam za ścianką mamy, za ścianką mamy yy, taką sekcję yy, socjalną i automat do kawy jest właśnie w drodze jeszcze. Tutaj jeszcze trzeba pouzupełniać pewnie trochę, ale to chwilka. Tam będzie, tam jest stanowisko. Już jest uruchomiony komputer, jest uruchomiony telefon, biurko tutaj do obsługi. Tutaj też w piątek ma przyjść kserokopiarka. Czym się będziemy zajmować tutaj? Zajmować się będziemy przede wszystkim sprzedażą maszyn budowlanych, wynajem maszyn budowlanych, nie tylko budowlanych, ogólno użytkowych, razem z ciężkim sprzętem, z lżejszym, do tego usługi, wiadomo, tak jak do tej pory, czyli tynki, usługi koparką, koparką ładowarką, ładowarką.
Jest jeszcze kilka tutaj ścieżek rozwoju. Do tego właśnie jest w trakcie budowy sklep internetowy, który będzie obsługiwał właśnie to wszystko też łącznie z sprzedażą maszyn. Jest to w fajnej oprawie. Będzie w sumie, jest w trakcie tworzenia, już widziałem pierwsze szkice. Wchodzę tam coraz, bo cały czas dochodzi, już jest uzupełniona zakładka na wynajem, uzupełniona zakładka na sprzęt budowlany, do tego tam dojdą nasze gadżety firmowe. Będzie też sprzęt używany w zakładce jednej. No ogólnie trzeba byłoby tą całą pod opiekę wziąć. Ja widziałbym to tak, że ogólnie taki profil tej osoby, którą bym tutaj widział, to jest osoba, która by chciała, chce albo planuje kiedyś w przyszłości prowadzić firmę własną, ale brakuje na chwilę obecną albo pomysłu, albo funduszu, albo czasu, albo odwagi. Tutaj będzie zapewnione, zapewnione są warunki do rozwoju, do prowadzenia tej firmy. Ja ją praktycznie całą, nie całą, ale praktycznie całą oddaję pod opiekę tej osobie, żeby rozwijała każdą z tych gałęzi, żeby miała na to, ta osoba będzie miała na to czas. Ja czasu jestem rozstrojony po, po wszystkich y, stronach świata, y, gdzieś, gdzieś moje myśli krążą. Tutaj trzeba siąść i tymi kierunkami się zająć, które są już y, stworzone, zbudowane. Y, Wynagrodzenie dla takiej osoby widziałbym na zasadzie podstawy miesięcznej stałej pensji plus procent. I tutaj jest kwestia do dogadania. Na przykład procent z dochodu, dochodu firmy, czyli z całości, ze wszystkich tutaj odnóg. Z całej firmy po prostu. Jest miesięczne rozliczenie, wychodzi na to firma miała, była na plusie tyle i tyle, od tego taki taki procent jest dla tej osoby, dodatkowo jako premia do, do wypłaty. Czyli, bo ona przekierowała to tak, że tyle zarobiła ta firma, prawda? Ewentualnie może być procent z przychodu sprzedaży maszyn budowlanych. Tutaj jest kwestia do dogadania. Ja jestem akurat taką osobą, która nie musi się stać z dnia na dzień milionerem i wycisnąć tylko ile się da z każdego. Jestem w stanie zapłacić naprawdę tej osobie i dwadzieścia tysięcy. Tylko niech ona zarobi na plus dla firmy i taki, taki, taki procent, taki, taki kawałek tortu dostaje też dla siebie, prawda? Myślę, że to jest jak najbardziej uczciwe. Ja stworzyłem warunki, wziąłem na siebie odpowiedzialność, wziąłem podatki, zatrudniam osoby, płacę zusy, Całą tą procedurę, rozszerzyłem te kierunki. Jest stworzone stanowisko pracy, świeże, wszystko wyremontowane, pachnące. Sprzęt, tylko siąść i tym zarządzić. Jeżeli ktoś chciał prowadzić firmę, a nie wie, jak się za to zabrać, boi się zacząć, to to miejsce jest dla niego odpowiednie, aby się sprawdził. Tak więc zachęcam, jeśli są jeszcze osoby, które by się wahały, bo już trzeba zaczynać, tak? Już tutaj trzeba siąść i tym wszystkim zarządzać. Ja jestem jeszcze chwilowo tylko na rozjazdach, ale też będę tutaj na miejscu. Tylko ja będę zajmował się już inną dziedziną, drugą stroną, w innym kierunku moje myśli będą z... Ja tutaj owszem jestem mentalnie, zawsze pomogę, razem jakiś tam kierunek obierzemy. Przepchnę jakieś barykady, które będą stawały nam na drodze. Jestem jak taran. Także ja tutaj jestem cały czas pomocny, jeśli chodzi, bo to jest moje dziecko, które się rozwija razem ze mną. No i tylko, że ja będę się zajmował czymś innym, bo będę gdzieś tam za drzwiami i tam się będę zajmował innymi rzeczami. Ale jestem blisko i cały czas pomogę w razie potrzeby. Jest trochę do nauczenia, no bo trzeba też wiedzieć, jak się o tych maszynach wypowiedzieć, ale nie ma też czego się bać. Wszystkiego się nauczymy. Jest różnych trzynaście tysięcy sposobów na to. Także zapraszam do kontaktu. Numer jest zawsze w opisie. Nie wierzę, wy to jesteście szaleni, kurczę, powiem wam. Dzwonił właśnie do mnie kierowca ciężarówki. Jest trzydzieści siedem kilometrów od nas, ode mnie, czyli praktycznie rzut beretem. I mówi mi tak, ja już wiem, o co chodzi z tym ciągnikiem. A ja mówię, co? No kurwa, mówi, gdzie się nie zatrzymam na światłach, to mi cześć machają. To zdjęcia mi jakieś robią, to filmy nagrywają. Mówi, na autostradzie jedzie busem, zatrzymuje się, cofa się według do mnie równolegle, drugi kameruje. I ja mówię, co to się dzieje, kurwa? Czy to jakiś kradziony samochód, ten traktor, czy co? Ale w końcu ktoś mu tam powiedział, że to jest ten z gry o plon, że to naklejkę. No to i się zgadza, no. No powiem wam, masakra jakaś. Mówi, gdzie się nie zatrzyma na jakichś światłach w mieście, od razu telefonami nagrywają. I, i, i facet zbaraniał, nie wiedział, o co chodzi w ogóle. <laughs> Ja pierdzielę, zostało dosłownie trzydzieści kilometrów, to nie wiem, no pół godziny więcej trochę, bo to ciężarówką jedzie. Dobra, uspokoić emocje i czekamy. Jest. Ściągamy. No i zdjęty. Odpalony, powiem, strach jakiś taki, kurwa, dźwięk ma mocny. Będzie. Pan mówi, że zatrzymali, zatrzymali na światach i mówię, pan do Parczewa. A skąd wiecie, że do Parczewa? Mamy go w końcu.
Ale to jest bydle!